Joł, bracia i siostry, witam w drugim odcinku. Już myślę, że można śmiało nazwać to cyklu, albowiem pierwsze wideo z tej serii cieszyło się dosyć wysoką popularnością, więc myślę, że przez kilka odcinków pokontynuujemy ten cykl, a z racji tego, że w ostatnim głosowaniu wygrał, a właściwie ex aequo równą liczbę głosów uzyskał Smoe Nova na równi z innym artystą lub też artystami, których to nazw nie wymienię, żeby ich nie reklamować, albowiem oczywiście kolejny odcinek będzie zależał od Was, więc będę czekał na Wasze głosy, Waszych ulubionych artystów graffiti, których możemy przedstawić w tym cyklu. A dziś zajmiemy się stylem popularnego writera o pseudonimie Smoe Nova. Smoe Nova oczywiście to nie tylko artysta graffiti, ale również twórca treści na YouTubie. Jest to artysta, którego kanał na YouTubie zdobył ogromną popularność w ciągu ostatnich kilku lat. Prawie dwieście czterdzieści tysięcy subskrypcji, tak więc jeśli chodzi, jeśli mówimy w kategoriach graffiti, to naprawdę sporo, więc przyjrzyjmy się dziś bliżej jego stylowi i jak wpływa on też na jego twórczość, a także twórczość innych. A tymczasem zaproszę tych, którzy jeszcze tego nie robią, do subskrypcji kanału, stałych bywalców do kliknięcia w dzwon, aby przypominał Wam o nowych nagraniach. No i oczywiście zapraszam do odwiedzenia mnie na Instagramie i na TikToku. A tymczasem zapraszam na drugi odcinek serii Analiza Stylu. Dziś będzie kolorowo. Yo! Smoe Nova to utalentowany writer graffiti, który swoje umiejętności artystyczne demonstruje na murach, fasadach budynków i innych powierzchniach miejskich i nie tylko, albowiem pochodzi on z małego miasteczka Warendorf, tudzież dużej wsi, dokładnie nie wiem, ale nieistotnie. Oczywiście głównie są to legale, a raczej powinienem powiedzieć, są to legale w stu procentach. Co do jego pracy, to jednym z charakterystycznych elementów stylu Smoe Novy jest wykorzystanie oczywiście liter. Tworzy on złożone kompozycje, w których litery są podstawowym elementem. Jego litery, bardzo proste w swoim rdzeniu, są łatwo rozpoznawalne. Często używa różnych czcionek, kształtów i perspektyw, aby nadać swoim pracom unikalny wygląd. Jego litery są zazwyczaj duże, dynamiczne i pełne detali. A o detalach i wykonaniu powiemy sobie też nieco później. Jego prace są pełne energii, kolorów i wyrazistości, a styl, który się posługuje, jest unikalny i rozpoznawalny na pierwszy rzut oka. Dodatkowo ma świetne pomysły, jeśli chodzi o wykorzystanie przestrzeni i różnych przedmiotów w swojej twórczości. Tworzy on głównie, tak jak wspomniałem wcześniej, litery, ale często zdarzają się wplecione charaktery. Robi on też większe produkcje tematyczne z pejzażami, murale, ale też tworzy on również sporo płócien. Wszystko to z ciekawymi pomysłami i tematami swoich prac. Smoe Nova tworzy niesamowite ilustracje, które są pełne, jak już powiedziałem wcześniej, kolorów, detali i emocji. Jego technika opiera się na precyzyjnym użyciu narzędzi, jakimi są oczywiście puszki z farbą, ale używa on też pędzla. Często zdarza mu się użyć szablony, markerów, jak również poziomic czy kawałków tektury, aby jego detale były jeszcze bardziej dopracowane, wyraziste i dokładne. To wszystko pomaga mu tworzyć unikalne i oryginalne kompozycje. Jego prace są naprawdę skomponowane w świetny sposób, są przemyślane, często opowiadają różnego rodzaju historie i myślę, że główną siłą też jego prac są te detale, o których wspomniałem, i dopieszczanie różnych elementów, które nie zawsze są widoczne na pierwszy rzut oka. Oprócz liter Smoe Nova często włącza różne elementy graficzne do swoich dzieł. Można zobaczyć różnego rodzaju rozbłyski, promienie, linie, kształty geometryczne i wiele, wiele innych detali. I tak jak powiedziałem wcześniej, mimo że jego styl i prace są proste, te detale gdzieś tam tkwią i one budują całość kompozycji. Detale te ponadto nadają pracy głębi i złożoności. Te wszystkie małe elementy składają się na jedną całość, mimo że na pierwszy rzut oka praca wygląda na dosyć prostą. Smoe Nova doskonale opanował techniki takie jak oczywiście posługiwanie się sprayem, fejdowanie, co bardzo dobrze widać w cieniach, tak? W jego właściwie trzy D, bo głównie tym się posługuje. Co ciekawe, oprócz techniki trzy D wprowadza on również cienie w jednej pracy, czyli mamy pracę, tak jak tutaj widzicie, która ma zrobione dosyć grube trzy D i widać w niektórych momentach, że litery, gdzie te trzy D wnika w głąb litery, dany kształt rzuca cień na ten trzy D. Dodatkowo cała praca jest podcieniowana na przykład pod spodem, tak jak tutaj widzicie, co powoduje, że praca nabiera głębi, jeszcze większej trójwymiarowości. Jego precyzyjne ruchy i kontrola narzędzi pozwalają mu osiągnąć zamierzone efekty. Te elementy graficzne są starannie zaplanowane i dodają charakteru i wyjątkowości do jego graffiti. Wspomniałem o tym wcześniej, Smoe Nova doskonale wykorzystuje efekty tekstury i cieni, aby nadać swoim graffiti trójwymiarowości i głębię. Tworzy iluzję faktury na różnych elementach swoich prac, takich jak litery, postacie lub tła. Dodaje również cienie, o których mówiłem wcześniej oczywiście, i dodaje je, aby stworzyć efekt oświetlenia i perspektywy. Kolorystyka u Smoe Novy jest niezwykle istotna. Wykorzystuje on szeroką gamę jaskrawych kolorów, które dodają życia i wrażeń do jego dzieł. Często łączy różne odcienie, tworząc efektowne gradienty i kontrasty. Jego prace są bogate w kolorowe palety, które dodają energii i wyrazistości.
Tworzy harmonijne połączenia kolorów, które wzmacniają wrażenia i przekazują emocje. Umiejętnie używa również wspomnianych wcześniej kontrastów, aby wyróżnić poszczególne elementy i tworzyć efektywne kompozycje. Kolor jest kluczowym elementem, który podkreśla energię i dynamikę prac Smoe Novy. Widać, że nie jest chłopcem koło kolorów, o którym notabene mówiłem w jednym z odcinków o dobieraniu kolorów. Tu powinniście mieć w prawym górnym rogu załącznik i widać też, że bardzo dobrze się nim posługuje. Świadczą o tym wcześniej wspomniane gradienty, zwłaszcza w cieniach, ale także i kontrast, którego używa. Kolejnym kluczowym aspektem jego stylu jest kompozycja i perspektywa. Tworzy on dynamiczne układy, które nadają ruchu i głębi jego dziełom. Perspektywa jest często używana, aby nadać wrażenie trójwymiarowości i przestrzeni. Smoe Nova umiejętnie manipuluje kompozycją, aby skupić uwagę na głównych elementach i stworzyć harmonijne kompozycje. I tutaj jest taka fajna mieszanka tych dużych przestrzeni jego liter z różnego rodzaju niuansami, małymi dodatkami i dokładnością, które tworzą całość pracy. Kompozycja i perspektywa są kluczowym elementem twórczości Smoe Novy, również na płótnach, a może nawet głównie. Jego prace są starannie zaplanowane, aby zachować równowagę i harmonię. Tworzy przestrzeń perspektywiczną, gdzie różne elementy kompozycji współgrają ściśle ze sobą. Perspektywa dodaje głębi i wrażenia trójwymiarowości, co czyni pracę Smoe Novy bardzo atrakcyjnymi i miłymi dla oka. Styl Smoe Novy to nie tylko techniczne aspekty, ale także ekspresja i wyrazistość. Jego graffiti emanuje energią i emocjami. Każda praca jest pełna osobowości i indywidualności, co czyni jego styl wyjątkowym. Jeden z kluczowych elementów stylu Smoe Novy to jego precyzyjne umiejętności w zakresie linii i konturu. Jego linie są zazwyczaj czyste, ostre i precyzyjne. Posługuje się różnymi technikami, takimi jak linie proste, zakrzywione, różnego rodzaju gesty i kreski, aby nadać swoim pracom różnorodności i dynamiki. Jego styl charakteryzuje się bardzo wyrazistymi, dynamicznymi i energetycznymi kompozycjami. Jego prace są pełne ruchu, emocji i intensywności. Wykorzystuje szerokie pociągnięcia sprayu, pędzla, które dodają właśnie tego gestu i spontaniczności do jego prac. Jego styl jest niepowtarzalny i łatwo rozpoznawalny. Reasumując, styl Smoe Novy to połączenie prostoty, czyli prostych liter z różnego rodzaju rozciągnięciami i dodatkami. Często stosuje on melting, czyli takie wtapianie się liter, przechodzenie przez siebie tych liter. Litery, choć proste, zbudowane są z rdzenia litery. Dobry przykład mamy tutaj, gdzie mamy S i jest ta litera rozciągnięta dzięki zastosowaniu kilku rozciągnięć liter, szerifów. Ta litera rozciąga się tutaj, ale możemy się doszukiwać też tej litery w tym miejscu. Tak więc mimo prostoty mamy tutaj rozkminę grubszą nad, nad literami. Możemy się zastanawiać, jak to wszystko zostało poprowadzone. Wspomniany wcześniej melting, gdzie O przenika się razem z literą M, jak również często są stosowane takie przejścia dzięki, dzięki rozciągnięciom liter. Tak jak możemy zobaczyć to na przykład tutaj, gdzie ten szerif, rozciągnięcie litery z E przechodzi do O, jak również działa to w drugą stronę. Z litery O mamy przejście do rozciągnięcia do litery E. Ta akurat praca nie zawiera zbyt wiele szczegółów, dlatego ją wybrałem, aby łatwiej mi było pokazać Wam, jakimi trikami technicznymi posługuje się Smoe Nova. Kolejną rzeczą, o której mówiłem wcześniej, to efekt trzy D, który zawiera w sobie cienie. Widzimy, że ten element litery E rzuca niejako cień na ten efekt trzy D. Tak samo możemy zobaczyć to tutaj w tym miejscu, czyli takie zachodzi cieniowanie efektu trzy D. Jest to wszystko bardzo przemyślane i robi to ciekawy efekt, pokazuje głębię i wyrazistość pracy. Wspomniałem też o mieszance tej prostoty z skomplikowanymi technicznymi zagadnieniami i tutaj ciekawy przykład. Efekt trzy D wprowadzony jest w tą stronę, tak, widzimy to, trzy D, wszystkie te linie idą w tym kierunku, jak możecie zaobserwować, ale z kolei światło pada z tej strony i dzięki temu mamy highlighty w literach poprowadzone oczywiście w ten sposób, ale również źródło światła oświetla nam górę tych cieni i zastosowanie jest cieniowanie tutaj z góry. Dodatkowo to, o czym wspomniałem wcześniej, oprócz cieniowania w efekcie trzy D, cała praca rzuca cień na ścianę, więc odwzorowany jest cały kształt łącznie z efektem trzy D i mamy dzięki temu ciekawy efekt głębi i efekt takiego wyskakiwania pracy ze ściany. Jest jakby oddzielone, unosi się jakby nad ścianą. Prace Smoe Novy przyciągają uwagę i inspirują innych artystów. Z racji tego, że ma spore zasięgi na YouTubie i Instagramie, ten jego wpływ na społeczność jest dużo większy. Jego umiejętności w zakresie linii, konturów, różnego rodzaju efektów, nakładania na siebie tekstur, cieniowania efektów trzy D oraz wykorzystania narzędzi, o których mówiłem, czyli sprayów, pędzli, szablonów i innych narzędzi. Dodaje oczywiście kolorystyki, wyrazistości. Jego prace przekazują świetnie emocje i to wszystko uczyniły go jednym z najbardziej rozpoznawalnych i utalentowanych artystów w świecie graffiti. Okej, to tyle na dziś, jeśli chodzi o temat Smoe Novy. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Mam nadzieję, że będzie z tego dłuższa seria i nakręcimy kolejne odcinki. Oczywiście będzie ta seria ewoluować. Mam już pomysł, jak to będę robił. Potrzebuję tylko troszkę na to więcej czasu. Oczywiście, jeśli ten odcinek Wam się podobał, zapraszam do lajkowania, do komentowania. Może macie jakieś uwagi co do tego cyklu. Jak już powiedziałem wcześniej, mam pewien pomysł, jak będę to rozgrywał, ale to już w kolejnych odcinkach. A tymczasem zapraszam Was też do głosowania na kolejnego artystę, którego chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. A tymczasem trzymajcie się, bracia i siostry. Joł!